Czekamy na jakiekolwiek informacje o dalszych losach no, tego znaleziska, tych skarbów. Odebrała ją od nas pani konserwator zabytków. Znajdowała się u nas w domu. Podczas przeglądania pierwszej strony i obejrzenia internetu, pierwsza strona wskazywała, że to są, przeglądając biblię kropka p l, że to jest Biblia Brzeska wydana w Brześciu Litewskim. No, jestem niesamowicie zadowolony wraz z żoną.
Znajdując to, ten, ten eksponat, to znalezisko w swoim budynku w trakcie remontu, zareagowali w sposób, jaki wszyscy byśmy sobie życzyli. W sposób odpowiedzialny, zawiadamiając odpowiednie instytucje i osoby, aby ten ruchomy zabytek wyjątkowej klasy, szesnastowiecznej, jak przynajmniej jesteśmy skłonni przypuszczać.
Teraz nasze działania będą dwutorowe. Po pierwsze konserwacja. Drugi tor naszych działań to jest ustalenie losów. To jest taka typowa praca historyków, tak? Czyli ustalamy losy tych dwóch konkretnych egzemplarzy, zaczynając od miejsca ich znalezienia. Prowadzimy kwerendę w tej chwili zarówno w archiwum, jak i we współpracy z niezależnymi badaczami. I pewne ustalenia już mamy, nie chcę ich Państwu teraz zdradzać, natomiast będziemy mogli, myślę, że w ciągu najbliższych dni, tygodni więcej takich faktów Państwu przedstawić.
Obiekt znajduje się w takim, no można powiedzieć, że złym stanie zachowania. Tutaj widzimy ewidentnie ślady działalności mikroorganizmów, różne ubytki, ślady działalności również owadów. Widzimy, że drewno oprawy jest też zmurszałe, jest jakby cała oprawa skórzana jest mocno przesuszona. Prawdopodobnie była też na, na przestrzeni jakichś swoich dziejów pokrywana jakąś substancją. Wygląda to, prawdę mówiąc, że pierwotnie ta oprawa była jasna. To była jasna skóra i później właśnie została pokryta prawdopodobnie jakimś takim impregnatem ciemnym, być może w celu zabezpieczenia. Natomiast to są wszystko takie moje przypuszczenia. Na pewno obiekt wymaga podjęcia bardzo pilnej konserwacji, pilnych zabiegów konserwatorskich. Pierwszym etapem będzie tutaj dezynfekcja i tak jak już wspomniał pan dyrektor, ustabilizowanie tego obiektu. Następnie będziemy musieli tutaj wspólnie, mam nadzieję, opracować program prac konserwatorskich, no i rozpocząć długą i żmudną konserwację.
My do tej pory odnajdujemy w wielu kościołach właśnie poewangelickich obiekty kultury materialnej i niematerialnej, które są dla nas niezwykle cenne. I ta Księga Brzeska również potwierdza, że środowisko ewangelickie było tutaj Niezwykle ważnym depozytariuszem, który, który gromadził tak cenne zbiory i też niestety pokazuje losy i koleje tych ziem, które w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku radykalnym zmianom uległy, co też spowodowało ogromne rozproszenie dziedzictwa kulturowego. Ten zasób bibliotek, które tutaj były, zasób obiektów kultury, takich jak pałace, kościoły, biblioteki, nie zachował się tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, więc te znaleziska są tym bardziej cenne, bo pokazują, jakie, jakimi zasobami dysponowaliśmy tutaj na tych terenach i myślę, że warto to podkreślać.